Moją największą inspiracją do działania jest życie, które daje mi codziennie tyle przygód, na których się mogę uczyć, że po prostu to jest nie do ogarnięcia. I przed chwilą nagrałem dla Was dziesięciominutowe wideo mówiące o moich doświadczeniach, przemyśleniach, bardzo wartościowe, przemyślane i głębokie. I co? Nie podłączyłem mikrofonu. Ten mikrofon powinien być podpięty, a nie był. I pomyślałem sobie, no dobra, no spierdzieliłem całe wideo. No, nie będę go nagrywał jeszcze raz. A przecież to wideo było o tym, żeby działać. Jedyne co musisz zrobić, to opublikować kolejną porcję kontentu. I teraz myślałem, że ten content, jaki dla Was zaprezentuję, będzie zupełnie czymś innym, a to doświadczenie pokazuje mi, jak dużą lekcję trzeba samemu z sobą przerabiać. Czyli był plan. Nagram dla Was wideo. Mam rozpisane punkty, o czym będzie. Będzie merytorycznie, inspirująco, konkretnie. Zrobiłem to. Sprawdzam na komputerze jakość pliku. Nie ma audio. Czyli moją robotę, którą włożyłem, muszę wyrzucić do kosza. Pytanie, czy to jest porażka, czy nie? Jest to lekcja z doświadczenia tego, że trzeba zawsze robić odsłuchy materiału, który jest nagrywany sprzętem rozstawionym od samego początku. Ale wracając do głównego tematu. Spędziłem cały poniedziałek na rozmowach z moim znajomym sprzed lat, Radkiem, którym razem tworzyliśmy pierwsze biznesy lat temu piętnaście w ramach jednego funduszu, który zainwestował pieniądze w nasze dwa osobne projekty. I my z Radkiem spotykamy się tam raz na kilka dobrych miesięcy, czasami nawet raz na kilka lat, na takie głębokie rozmowy o życiu i biznesie. I rozmawialiśmy z Radkiem przy kawie i Radek mówi, że mm, czy zrobiłbym coś inaczej. Ja mówię, że zrobiłbym pewnie podobne rzeczy, ale uważam, że tą drogę, którą przeszedłem, czy przeszliśmy, można było przejść trochę lżej, trochę łatwiej, nie popełniać tych błędów, które popełniliśmy, no bo za każdym razem mam takie przeświadczenie, że to, co się wydarzyło, można było to zrobić lepiej. Radek mówi, nieprawda, poczekaj, zobacz, że to, co się u nas wydarzyło wcześniej, nas ukształtowało, że ta droga krzyżowa wręcz przez zasieki drutu kolczastego zbudowała nas takimi, jak jesteśmy dzisiaj tu i teraz. Mieliśmy dyskusję o tym, że wiele osób patrzy na porażki, że porażki są dobre albo że są złe, a wychodzi nam, że porażka jest po prostu epizod w życiu. Zdarzenie, które się dzieje. Ale to, co jest dopiero uczące, nawet nie wyciąganie lekcji z tych porażek, bo to prawie każdy wie, ale to, że przechodzisz przez ten shit, idziesz przez to pole minowe, pole drutu kolczastego, powoduje, że się zmieniasz, no bo albo masz postawę zwycięzcy, czyli idziesz, napierdzielasz do przodu, albo nie. I teraz my, ja, Radek i inni ludzie, którzy tworzą biznesy, różnią się tym od ciebie być może, nie znam cię, być może od tych osób, które nie idą do przodu, że boją się iść do przodu, bo boją się, że zranią sobie umysł, serce na tym drutem, drucie kolczastym.
Ja się tego też bałem, ale z drugiej strony ta potrzeba maszerowania do przodu powodowała, no dobra, ja i tak muszę przez to przejść. I z każdym rokiem, gdy jestem starszy, mam coraz większe wyzwania, coraz większe trudności, case'y do rozwiązania, bo ja też się zmieniam, że rośnie skala problemów, jakimi muszę się zajmować i to, że sobie potrafię poradzić dzisiaj z tym, co się u mnie dzieje, trudnego i wspaniałego jednocześnie, bo to się cały czas miksuje przecież, jest wynikiem tego, że przeszedłem po tym polu drutu kolczastego, który poranił moje ciało. Dosłownie i w przenośni. I teraz to mnie zmieniło. To spowodowało, że stałem się inny. I za każdym razem, gdy mam jakąś trudną lekcję biznesową, no to interpretuję to w ten sposób, dobra, mam sygnał, że coś robię nie tak. Jeśli to się pojawia po raz kolejny i po raz kolejny i po raz kolejny, to znak, że ja cały czas tego nie przepracowałem i muszę nad tym się zastanowić, co zrobić, aby ten błąd akurat się nie pojawiał. I teraz to, że mój biznes rośnie cały czas w ten sposób, wynika stąd, że zatrzymuję się na błędzie, który popełniłem, czyli jest inny efekt niż zamierzałem i patrzę, dobra, co ja zrobiłem nie tak, czego mam nie robić. I znowu kolejna uwaga, jak nam w dyskusjach wyszła, że to jeśli wiesz, czego nie robić, nie daje ci gwarancji na to, że osiągniesz sukces, bo wiesz, co teraz robić. Nie, to jest tylko i wyłącznie feedback, czego nie należy robić. Ale, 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 maszerując tą drogą przez zasieki z drutem kolczastym, ty się zmieniasz jako osoba. Jakby ja się zmieniam jako osoba, mówię mojej drodze. Ja nie wiem, jak jest u ciebie, dlatego dzielę się moimi lekcjami, moimi lekcjami moich znajomych przedsiębiorców i ta droga mnie zmienia. Czyli dzisiaj robię rzeczy, na które nie byłem w ogóle gotowy wcześniej. Ale i tak zacząłem je robić. Czyli jak sobie zobaczysz na moje pierwsze wideo lat temu, cztery na YouTube opublikowane, no to zobaczysz sobie światło, innego Marcina w innym ubraniu, w innym pokoju nawet. A teraz widzisz Marcina, który jest dobrze doświetlony, jest dobre audio i tak dalej. I to jest ta droga, jaką muszę przejść. I kolejna rzecz, jaką ludzie robią, a raczej nie robią, to to, że dokładnie wiedzą, kim są, dokładnie wiedzą, jakie jest ich powołanie, a próbują robić inne rzeczy. To jest jak artysta, który ma bezwzględny talent do śpiewania, próbuje bawić się w inny biznes niż komunikowanie bardzo mocno z tego swojego talentu i się odbija, ponosi porażki, nie udaje mu się, bo nie wyciąga właściwego wniosku, czyli robienia tego, do czego został stworzony. Takie inner calling, taki wewnętrzny głos, który dokładnie mówi ci, do czego ty jesteś stworzony. To nie jest kreowanie siebie, to jest odkrywanie siebie. Ja nie wierzę w to, że rodzimy się taką pustą, białą tablicą, tylko jakimiś predyspozycjami. Cały myk polega na tym, żeby sobie nie przeszkadzać na tej drodze rozwoju, lepiej odnajdując, szukając, kim ja właściwie jestem, jeszcze lepiej realizując swoją misję. Miałem też u siebie moment takiego wyparcia, nie chcę mieć nic wspólnego z marketingiem, z internetem, z sprzedażą.
Mówisz o sobie, Osman? No, o sobie mówię. Miałem taki etap w swoim życiu, że chciałem mieć absolutną, taką wielką ścianę, która oddzieli mnie od marketingu, biznesu i sprzedaży. Bo dopatrywałem w tym właśnie problemu, że mi nie wychodziło. Czy mi nie wyszło? Nie. Albo w innym miejscu, w niewłaściwy sposób tych kompetencji używałem. Stąd tak dużo u nas zmian. I jeśli masz talent, czy masz predyspozycję, to jedyne, co musisz zrobić, nacisnąć guzik opublikuj. Nacisnąć guzik record, nagrać tą treść, wyjąć ją z siebie i dać światu, żeby ona sobie żyła dalej. I teraz, tworząc każde moje wideo, każdy post, artykuł, dla mnie nie ma żadnego znaczenia, co ty o tym wideo pomyślisz. Ale jak to no? Ja je tworzę dla ciebie, ale w momencie, gdy je publikuję, on już jest twoje. Jeśli ono tobie się nie podoba albo nie masz tego, co byś chciał dostać, to jest to twoja odpowiedzialność, bo ja już zrobiłem, co mogłem zrobić. Ja przekazałem moje najlepsze doświadczenia w formie wideo, audio, foto, postów i tak dalej. I to od ciebie zależy, co z tym wideo zrobisz. Czyli jednocześnie nie oczekuję od ciebie, że je udostępnisz, polubisz. Nie. Jeśli to zrobisz, będzie mi super miło. Jeśli nie, też jest to ok, bo moim tym wewnętrznym inner calling, tym głosem, tym moją, tą moją misją, tym tego działania jest proces, w którym idę. Dla mnie znacznie bardziej istotna jest droga, którą maszeruję, niż ten cel, do którego zmierzam. Bo te cele są miarą mojej skuteczności, czy jestem skuteczny w tej mojej drodze, bo jak nie, znaczy, że robię coś źle. I znowu, to, że robię wideo, które są prostym wideo, gadam do kamery, tam jest półka, nie ma jakiegoś green boxa, green screena i tak dalej, bo wiem, że dla Was najważniejsze jest to, w jaki sposób ja myślę i jak działam. I podsumowując to wideo, chcę Wam zarekomendować następujące rzeczy, które u mnie działają i być może zadziałają u Ciebie. Zwrócenie uwagi, że droga przez mękę dosłownie zmienia nas. I chodzi o to, żeby jak najwięcej z tego doświadczenia wziąć. Czyli gdybym ja wyparł całkowicie marketing, biznes, sprzedaż, to przegrywałbym cały czas. A tak wygrywam coraz mocniej, bo robię rzeczy, które są do mnie dopasowane, ale wcześniej zapłaciłem cenę ogromnej ilości eksperymentów, być może cele wolniejszego wzrostu, bo chciałem przetestować różne ścieżki i teraz nie mam żadnej wątpliwości przed naciśnięciem guzika record czy guzika upload, bo wiem, kim jestem, wiem, co robię, wiem, dokąd zmierzam, a jak nie wiem, to testuję te różne drogi. I nie chodzi mi o to, żeby popełniać błędy, bo błędy są straszne, obrzydliwe, niefajne i tego nikomu nie rekomenduję, ale zauważenie samego faktu, że porażka nie jest dobra. Droga, jaką ta porażka wymusza na nas, żeby przejść, czyli taki test od wszechświata, powoduje, że się zmieniamy, stajemy się lepsi, skuteczniejsi, jeśli zaakceptujemy to swoje wewnętrzne wołanie Tą potrzebę, z jaką się urodziliśmy, czyli co mamy zrobić dla świata. Świata, wszechświata, Boga, jak sobie nazwiesz, to jest twoja interpretacja. I chciałem zostawić takim właśnie przesłaniem, że jeśli czujesz ten głos, który krzyczy wręcz, co ty masz robić, to zejdź mu z drogi, nie przeszkadzaj mu. Jedyne co rób, po prostu rób publikowanie światu tego, co potrafisz zrobić. Jeśli umiesz śpiewać, nagraj dzisiaj wideo ze swoim śpiewem i wrzuć je na YouTube'a bez żadnego oczekiwania, że świat to, wszechświat to zrozumie. Wstań rano i wrzuć kolejne wideo, i kolejny artykuł, i kolejne zdjęcie. Po prostu do the work. Rób swoją robotę, a wszechświat zajmie się całą resztą. Podsumowując, niech porażka, która wymusza nową drogę, twoje czołganie się po polu drutu kolczastego, niech będzie twoją nagrodą, którą otrzymujesz, zanim ten cel się u ciebie, u siebie wydarzy. Się wydarzy spoko, nie wydarzy się też spoko, ale ty idąc tą drogą, ja tak przynajmniej mam, więc mówię ci moje najlepsze rekomendacje, stajesz się inną osobą. Warto stawać się inną osobą wśród ludzi, którzy w ten sposób żyją. Czyli przedsiębiorców, którzy działają z rozmachem, postawą zwycięzcy, mają sukcesy, mają porażki i chcą z tobą rozmawiać o tym. Dla mnie to jest największy zasób, który mam. Niezwykli przedsiębiorcy, czy autorzy moich książek, czy wydanych u nas pozycji, którzy dają mi swoją wiedzę, dają mi swój czas, że mogę z nimi dalej się rozwijać. I tego Ci życzę, czyli drogi pełnej cierni, drutu kolczastego i wytrwałej postawy, żebyś chciał tą drogą przejść. Pozdrawiam. Marcin Osman.